w w w kropka e myślnik kolo kropka p l.
Pierwszego czerwca na terenie Zalewu Ruszkowskiego odbyły się zawody wędkarskie z okazji Dnia Dziecka. O inicjatywie opowiedział nam prezes Koła Wędkarskiego numer sześć w Kole, Stefan Musiał.
W imieniu dzisiejsza impreza odbywa się w imieniu zarządu koła numer sześć, w imieniu sponsorów, których widzimy na tablicy. Udało nam się tutaj zorganizować kilku sponsorów. Samoczynnie członkowie związku i inni członkowie się zgłosili, czyli chętnych pomocy dla dzieciaków nam nie brakuje. Kolejna impreza jest to impreza spławikowa, wędka uzbrojona w spławik. Traktujemy wszystkich uczestników tutaj równorzędnie, nie ma w tej imprezie wygranych, przegranych. Idea tego wędkarstwa jest po to, żeby dzieciaków odciągnąć, spędzić mile czas nad wodą, zachęcić do innego trybu życia, nie tylko do komputerowego. Początkujące pięć y, kolejnych miejsc będą dodatkowe nagrody. Poza tym wszyscy członkowie otrzymają równorzędne nagrody. Y, na koniec wspólny grill wraz z opiekunami, ze sponsorami, z organizatorami. No i miejmy nadzieję, że pogoda nam dopisze. W przyjemnej atmosferze dobrniemy do końca.